Serdecznie, nazywam się Tomasz Golec. Dzisiaj wspólnie z kolegami z partii KORWiN, z Mateuszem Dąbrowskim, z Michałem Maruszewskim postanowiliśmy spalić PIT tutaj przed Urzędem Skarbowym w Wolsztynie. Jest to symbol tego, o co walczymy, czyli o likwidację tego złodziejskiego podatku dochodowego. Podatku, który zabija w młodych ludziach przedsiębiorczość, który zabija w młodych ludziach moc do tego, by zmieniać naszą otaczającą nas rzeczywistość poprzez tworzenie lepszych dóbr i tworzenie lepszych usług. Ten podatek jest niezwykle złożony i skomplikowany. Niestety w ten sposób bardzo utrudnia pracę przedsiębiorcom, którzy zamiast skupić się na tym, by tworzyć dla nas lepsze dobra, bo przecież pracują tak naprawdę dla nas, muszą zajmować się prawem podatkowym.
Co znacznie utrudnia i prowadzenie działalności gospodarczej.
Dokładnie. Ponadto, pomimo że ten podatek jest niezwykle uciążliwy, tak naprawdę bardzo niewiele wnosi do budżetu, bo jest to około 40 miliardów z 340-miliardowego budżetu. Choćby akcyza wnosi więcej, bo około 60 miliardów. Pomijając już przedsiębiorców, bo przecież większość z nas to zwykli ludzie, którzy pracują na etat. Wyobraźmy sobie człowieka, który zarabia powiedzmy w ciągu jednego etatu 2000 zł. I on chce zarobić więcej, więc idzie na przykład na drugi etat, ciężko pracować. Co się wtedy dzieje? On płaci dwa razy większy podatek tak naprawdę za to, że dwa razy więcej pracował. Możemy więc powiedzieć, że nie jest to tak naprawdę podatek, a kara za to, że więcej pracujemy. To tak naprawdę nie jest podatek, tylko zwykły skandal. Dobrze, to dziękuję za uwagę. Teraz symbolicznie spalimy PIT.
Manifestacja?
Chce się pan podpisać pod ustawą? Chcemy likwidacji podatku dochodowego, żeby pan nie musiał tutaj płacić.
Ja nie płacę tak i tak.
Potrzebny.
Oj, wszyscy płacą. Wy płaccie, ja nie płacę. Tu leży jeszcze jeden, co?
Czy jeszcze na skończyłeś już ujęcie?
Ja to skleję potem.
Dobra, to jeszcze...
Może jeszcze panowie dołóżcie pita.
Masz tam cały stos, możesz więcej wrzucić.
Dobra, jeszcze jeden.